Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Maras. W kolejnym odcinku zagrajmy This War of Mine. Mamy szesnasty dzień. Okej. Ty iść tutaj przygotuj. Kewra za co jest w radyjku. No wiecie co, dzisiaj się wybierzemy chyba do... Do... Mm, hotelu, bo tam jeszcze nie byliśmy, ale tam są niezłe jaja. Dobra, ekipa, chodźcie się ustawimy tutaj wszyscy. W kupie raźniej. To nie Bruno coś przy, przypichci. Mm, zrób cztery. No się cholera coś wykombinować. Okej, mamy jedzenie. Dobra, nie bądź smutny. Pierwszy ty jesz. Aha, to muszę jeszcze przyrządzić, to zapomniałem. Yy, zrób yy, cztery sztuki. Yy, zniszczony czołg. Chodź tutaj. Nigdzie się nie ruszacie. Dobra, weź to obszamaj. I idziesz się udać na spanko. Teraz ty, Bruno, weź się zjedz. Kewra jest niewyspana. Ona pójdzie spać, a chłopaki będą czuwać. Okej, mam jakiegoś kolesia. O co chodzi? Dzięki Bogu, że jesteś. Na pobliską kamienicę spadł pocisk. Pod gruzami są więzieni ludzie. Pomóż nam ich wyciągnąć. Proszę, przyda się każda para rąk. Zorganizujemy tymczasowy szpital dla rannych u mnie w domu. Mam łóżka, lekarstwa. Pomożesz mi? No tak, pomogę, ale chwilka. Weź się najedz. Może Kewrę wyślemy? Ej, to by nie było nawet głupie. Tak.
Dobra. Kewra sobie poszła. Gdyby nasze schronienie uderzył pocisk artyleryjski, mogliśmy zapewne w podobnej sytuacji co ci ludzie. Oni mogli na nas liczyć. Wierzę, że nie zapomną nas teraz. No, staram się być blisko dobry, ale cieszę, <clears throat> ale no, ciężko to wychodzi. Cieszę się, że pomogliśmy ludziom z wolnego domu. Postąpiliśmy słusznie. Mhm. A Marko? Musimy pomóc sąsiadom. Oni pewnie zrobiliby to samo dla nas. Mhm, dobra. Koniec dnia. Więc tak, bierzemy sobie Marko. Chłopaki są wyspani. Najlepiej, żeby jeden czuwał. Bruno. I mieliśmy iść do... Do, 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 do hotelu. Lepiej się przygotuję. Cholera, mogę zrobić sobie jakieś schro-, tego, jak, jakiś przedmiot. Dobra, szukajmy zapasów. Okej. Moi mili, tu wiem, że jest taki problem, że tu znajduje się trzech kolesi. Jak jednego zaszkrotujemy, musimy sobie z drugim poradzić. Nie ma opcji. Lepiej przejdźmy od razu do działania, a zaś będziemy sobie zapasy zbierać. Co tu jest? Te zwłoki są potwornie okrucieństwem, rany zadane ze szczególnym okrucieństwem. Musiał to zrobić jakiś kompletny psychopata. No na pewno musiał to zrobić. To my załatwimy tamtego. Okej, załatwiony. Nie wiem, czy ktoś do nas tutaj przyleci. Bo jak tak będę musiał Marko opatrzeć. A to może być problem. Bierzemy wszystko. Dobra, jeden załatwiony, całe szczęście. Co tu mamy za drzwiami? Why? Jakiś gościu tam siedzi. Mogę spróbować go jeszcze uratować, ale wolę nie ryzykować. Okej, jednego mamy na dole. Dwóch właściwie. O, fuck, idzie tutaj. Jak na złość. Wiecie co, schowamy się, może uda się go załatwić.
Dobra, spadamy stąd. Wypadałoby stąd iść. Jednego zaszlachtowaliśmy. Tą dwójką będę musiał się na pewno jakoś też zająć. Najpierw musimy Marko opatrzyć, żeby nam nie padł. I spróbujemy uratować tego kolesia. Ale fajnie, że zdobyliśmy jakąś broń. W końcu coś porządnego. Dobra, wracamy do wyjścia. No tak nic nie zdziałam. W pojedynkę. Marko wrócił, cieszy mnie to.